Szok! Qolt ma wyrób z fabryki broni Radom. I jest to karabinek Grot, podobno tak poprawiony, że nawet 3B nie da rady zamontować kolby odwrotnie. Bo nie ma w nim kolby. Jakaś duża ta walizka i mały ten karabinek z lufką 10,5 cala. No okej, ale może nadrabia techniką penetracji. Sprawdźmy to. Tak. No to jeśli już skończyliście się śmiać, przejdźmy dalej. Warunki testowe takie same jak przy Sogu i Mini Jacku. Mamy nawet jeden rodzaj cięższej amunicji więcej. Hasło trzeba siać nabrało innego wymiaru dzięki temu radomskiemu siewnikowi. Trzeba wprost powiedzieć, że jest za krótki, nie ma jak zamontować poprawnie lunety, nie ma jak podeprzeć kolby i to wszystko wpływa na wyniki. Po prostu konstrukcyjnie nie nadaje się do sportowego strzelania statycznego. Taki to Grocisław Wielki.
Mi, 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 super mi.